Witajcie, kochani, na naszym już ostatnim spotkaniu z cyklu Łyk Teatru Improwizacji. Ale na pewno nie jest to ostatnie nasze wspólne improwizowanie. Tak jak zawsze rozpoczniemy od wylosowania jednego z Waszych fantastycznych pomysłów, które mam w koszyczku. Delikatnie mieszamy i mam już karteczkę. Zatem dzisiejszy wierszyk będzie o detektywie, który niczego nie mógł znaleźć. Gotowi? Zaczynamy. Dnia każdego już od rana dzwonią pilne telefony. Nie znalazłby mi pan torby, a mi butów psa i żony. Na śniadanie tost połykam i już pędzę do roboty. Dziś, gdy wychodziłem z domu, w mig zaczęły się kłopoty. Moja lupa się schowała. Notes. Wczoraj gdzieś go miałem. A tylu moim klientom przez dzień cały pomóc chciałem. Najpierw torba. Szczegółowo przeszukałem lasek cały. Dwa parkingi przy przedszkolu i warzywniak Jana Grzały. Ani śladu po torebce. Nikt nie widział i nic nie wie. Jak ja powiem to wieczorem załamanej pani Ewie. Potem butów, psa i żony poszukiwać się udałem. W każdym zakamarku miasta i na działkach też sprawdzałem. Nie znalazłem ani śladu, mimo różnych mych podchodów. Czy ktoś ukradł? I dlaczego? Nie mam najmniejszych dowodów. Pan Kazimierz będzie bardzo faktem tym niepocieszony. Buty jakoś przeboleje, lecz tęskni do psa i żony. Nic nie mogłem dzisiaj znaleźć, zanim jeszcze wyruszyłem.
Wiem dlaczego. Kapeluszem oczy sobie zasłoniłem. Poprawię kapelusz, żeby Was dobrze widzieć. Moi drodzy, zapraszam Was do ćwiczenia z improwizacji. Waszym zadaniem tym razem będzie stworzenie wiersza. Wyimprowizowanie go, a następnie poproście kogoś dorosłego, aby Wam go spisał i przysłał na maila zaimprowizuj@gmail.com. Możecie taki wierszyk zaimprowizować oczywiście wspólnie z całą rodziną lub ze swoimi kolegami albo koleżankami. Podam pierwszy wers. Dawno, dawno temu w pięknej krainie. Niech to będzie wierszyk takiej długości, jakiej tylko chcecie. Umówmy się, że postaracie się zrymować po dwa kolejne wersy. Na przykład: dawno, dawno temu w pięknej krainie, która ze słodyczy przepysznych słynie, pan Lizak z przepiękną panienką Żelką razem zbudowali fabrykę wielką. Czyli mamy dwie kolejne pary, które się rymowały. Krainie słynie, Żelką wielką. Spróbujcie stworzyć improwizowany wierszyk. Czekam na Wasze maile wraz z wyrażeniem zgody na publikację. Jeśli chcecie, żeby pojawił się on na stronie internetowej, a brzmi ona www.zaimprowizuj.pl. Tam znajdziecie oczywiście wszystkie wierszyki, które powstały z Waszych inspiracji. Czas na misję specjalną dla Was. Moi drodzy, zachęcam Was bardzo, żebyście co jakiś czas powtarzali sobie wszystkie ćwiczenia na wyobraźnię, które proponowałam Wam na filmikach podczas cyklu Łyk Teatru Improwizacji. Gwarantuję Wam, że dzięki temu szalenie rozwiniecie swoją wyobraźnię i kreatywność. Wierszyki, o które prosił Was przed chwilą detektyw, proszę Was, żebyście Wy lub Wasi rodzice bądź opiekunowie przesłali mi na maila do końca sierpnia. Jeszcze raz powtórzę: zaimprowizuj@gmail.com. Dziękuję Wam za wszystkie Wasze inspiracje, wszystkie Wasze pomysły. Jak widzicie, zostało ich jeszcze trochę niewylosowanych, ale z pewnością coś jeszcze z nich stworzę w przyszłości.